Gościem Radia Hot Nysa i portalu Nysa Hot jest dzisiaj Artur Kamiński, dyrektor Szpitala Powiatowego w Nysie. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie dyrektorze, od bardzo dobrych wieści rozpoczniemy. Kolejne miliony z K P O dla nyskiego szpitala, tym razem na kardiologię.
Tak, w ostatnim czasie obserwujemy dużo konkursów w ramach K P O, czyli Krajowego Planu Odbudowy, na różne przedsięwzięcia. No i my jako Szpital Powiatowy w Nysie korzystamy z tego, składamy nasze dokumenty, wnioskujemy o środki. Ostatnio otrzymaliśmy dziewięć milionów złotych na obszar I T w naszym szpitalu.
Mhm.
I to bardzo duże wsparcie, bo to jest olbrzymia kwota i obszar bardzo szeroki. W ramach tych dziewięciu milionów złotych chcemy dokończyć digitalizację naszej dokumentacji medycznej. Chcemy wdrożyć rozwiązania A I, czyli związane ze sztuczną inteligencją. Chcemy rozbudować, zintegrować nasze systemy informatyczne. No i co najważniejsze, po ostatnich doniesieniach medialnych i atakach hakerskich na szpitale, chcemy wzmocnić obszar cyberbezpieczeństwa w Szpitalu Powiatowym w Nysie i na to pójdzie dziewięć milionów złotych.
Mhm.
Tutaj ten projekt jest już rozstrzygnięty, mamy podpisaną umowę i cały dwa tysiące dwudziesty szósty rok poświęcimy na to, żeby zrealizować ten projekt. Natomiast wystartowaliśmy w kolejnym projekcie i udało się też K P O, tylko inny na-, inny nabór i tutaj udało się pozyskać prawie dwa miliony złotych na obszar kardiologii, też bardzo ważny medyczny obszar, w ramach funkcjonowania naszych oddziałów wewnętrznych, czyli interny.
Też K P O. Mhm.
I te środki zostaną przeznaczone na wzmocnienie sprzętowe naszych oddziałów internistycznych i zakup wielu ważnych sprzętów, które albo mamy i wymienimy na nowe, albo ich nie mamy i wzmocnimy w ten sposób funkcjonowanie naszej interny, a oddział wewnętrzny, mamy dwa oddziały wewnętrzne, to jest serce szpitala.
Mhm. Bo to dwa duże oddziały.
Tak, to są dwa duże oddziały. Tam przyjmujemy najwięcej pacjentów. To są też oddziały, które najbardziej służą lokalnej społeczności, lokalnym mieszkańcom, bo tam jest największy odsetek procentowy ilości naszych mieszkańców z powiatu nyskiego. Dlatego też już jakiś czas temu postawiliśmy sobie za cel, żeby wzmacniać naszą nyską internę. Więc łącznie jest to dziesięć milionów złotych i cały czas obserwujemy kolejne nabory, przygotowujemy się, staramy się tutaj profesjonalizować nasze podejście do pozyskiwania środków zewnętrznych, bo to też nam pomaga w utrzymywaniu płynności finansowej, w poprawianiu pozostałej działalności operacyjnej.
Mhm. Mhm.
Bo wiadomo, w szpitalach powiatowych w ramach działalności medycznej nie jest łatwo i tutaj generujemy pewne straty, natomiast cały rachunek ekonomiczny szpitala to nie jest tylko działalność medyczna, ale też pozostała działalność operacyjna i im więcej środków pozyskamy w ramach pozostałej działalności operacyjnej, im więcej pozyskamy dotacji, zewnętrznego wsparcia, tym poprawia się ta płynność finansowa, tym zwiększa się amortyzacja i poprawiamy tym samym wynik finansowy szpitala, ale wynik nie jest dokładnie.
Tak. Mhm. To jak o tym mówimy, to przejdźmy, tak. Przejdźmy właśnie stricte już do wyniku finansowego szpitala, bo powoli, powoli kończy nam się rok, więc to czas podsumowań. Wiemy, że był taki moment, że sytuacja finansowa nyskiego szpitala nie była zbyt różowa, ale to się chyba w ostatnim czasie poprawiło. Jak to wygląda w tej chwili?
To były lata dwa tysiące dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci. W drugiej połowie do dwudziestego trzeciego ta sytuacja zaczęła się poprawiać. Wówczas dyrektor Jurek Hajduga wraz z dyrektorem Markiem Szymkowiczem zaczęli podejmować twarde decyzje i dość mocno restrukturyzować finanse w szpitalu. Ja to zdwojoną mocą kontynuuję od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego, które, kiedy objąłem funkcję dyrektora szpitala, więc najgorsze lata, czas dla nyskiego szpitala, gdzie te wyniki były najgorsze, mówiąc wprost, to jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące drugi, dwa tysiące dwudziesty drugi.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj mamy zamknięty dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, kończymy dwa tysiące dwudziesty piąty. Za dwa tysiące dwudziesty czwarty wygenerowaliśmy około osiem milionów złotych zysku.
Mhm.
W tym sensie, że nie mieliśmy straty, więc jesteśmy na plusie. Oczywiście to jest dalej połączenie tak naprawdę bardzo dobrej naszej działalności w ramach tej pozostałej działalności operacyjnej, gdzie potrafiliśmy zrekompensować straty z działalności medycznej i w ten sposób wygenerować zysk. Takie samo podejście mamy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, gdzie zarówno działalność medyczna, jak i ta pozostała działalność operacyjna są to dla nas dwa kluczowe obszary w ramach rachunku ekonomicznego, żeby później bronić się w miarę dobrym wynikiem.
Mhm.
Działalność szpitala jest taka, że naszym celem nie jest wynik finansowy. To nie jest spółka prawa handlowego. To nie jest podmiot gospodarczy. Tutaj celem samym w sobie nie jest wynik finansowy. To jest, można powiedzieć, taki pośrednik w dążeniu do celu, bo celem szpitala jest niesienie i zabezpieczanie bezpieczeństwa medycznego dla naszych mieszkańców.
Tylko ciężej o to, gdy szpital jest, mówiąc krótko, na minusie.
Oczywiście, że tak. Tak. Dlatego to nie jest cel sam w sobie.
Mhm. Mhm.
Naszym celem jest to, żeby szpital był wydolny, żeby miał mocne oddziały, żeby nie brakowało sprzętu, żebyśmy mieli dobrych lekarzy, pielęgniarki, ratowników medycznych i tak dalej. Mógłbym te grupy medyczne wymieniać. Ale żeby to było, to musimy zadbać o finanse, więc mimo to, że nie jest to łatwy czas dla szczególnie szpitali powiatowych, bo z każdej strony otrzymujemy wiele informacji o sytuacji Narodowego Funduszu Zdrowia.
No słyszymy o tym, że brakuje pieniędzy.
I prawda jest taka, że szpitale powiatowe i procedury medyczne w szpitalach powiatowych są niedoszacowane.
Mhm.
My jesteśmy szpitalem ostro dyżurowym, czyli musimy cały czas odpowiadać na potrzeby medyczne ostre, które nagle się dzieją wśród naszych mieszkańców. Mamy szpitalny oddział ratunkowy. Przez to nie jesteśmy w stanie rozwinąć działalności planowej, no bo działalność planowa jest taka, że coś sobie zaplanujemy, szczególnie te procedury dobrze płatne i to realizujemy, ale trudno realizować działalność planową, jeżeli mamy S O R i działalność ostrodyżurową, bo co chwilę na S O R-ze pojawia się pacjent, który wymaga nagłej pomocy i musi trafić na blok operacyjny i zaburza nam to funkcjonowanie takiego podejścia związanego z działalnością planową.
Potrzebuje pomocy.
Dlatego też te szpitale większe, specjalistyczne, wojewódzkie, uniwersyteckie bardziej oparte są o działalność planową, a tam procedury są lepiej wycenione. I łatwiej je wycenić, łatwiej zapanować nad kosztami. W szpitalach takich jak nasz, w szpitalu powiatowym, kiedy nie jesteśmy w stanie planować naszej działalności medycznej, bo ad hoc teraz musimy odpowiadać na różne dolegliwości medyczne i potrzeby zdrowotne naszych pacjentów, to sprawia, że nie jesteśmy w stanie panować nad kosztami i to utrudnia nam zarządzanie naszymi finansami.
Mhm. Potrzeby.
I stąd też się bierze ta sytuacja, że mając my jako szpital w Nysie aż około piętnaście oddziałów, bo to też czasami się zmienia, ale to jest co do zasady piętnaście oddziałów szpitalnych.
Mhm.
Są to te oddziały najtrudniejsze, które są najmniej rentowne i najsłabiej wycenione przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Dopóki N F Z nie urealni poziomu wyceny procedur medycznych dla świadczeń medycznych, które są realizowane przez szpitale powiatowe, tych trudnych oddziałów, interna, chirurgia ogólna, urologia, neurologia, laryngologia, to cały czas szpitale powiatowe do tego momentu będą przeżywać problemy finansowe. Dlatego też musimy w ramach tej trudnej struktury finansowej i niełatwego organizmu do zarządzania, jakim jest szpital powiatowy, jakoś się poruszać, balansować i, tak jak na wstępie powiedziałem naszej rozmowy, korzystać z różnych innych źródeł finansowych zewnętrznych, żeby posiłkować się tymi środkami, aby, no, mówiąc wprost, rekompensować straty z działalności medycznej.
Poruszać się jakoś. Mhm.
Okej, zapytam teraz o zespół do spraw opracowania optymalnego modelu koncepcji ochrony zdrowia w powiecie nyskim, bo tak się nazywa ten zespół powołany przez starostę nyskiego. Ostatnio mieliście kolejne posiedzenie. W styczniu mówił starosta o tym, że będą już pokazane pierwsze rozwiązania dotyczące ochrony zdrowia w naszym powiecie. No ja myślę, że przede wszystkim y, mieszkańcy Głuchołaz zastanawiają się, co będzie z placówką właśnie w Głuchołazach.
Tak, jesteśmy akurat po sesji Rady Miejskiej w Głuchołazach. Pan starosta Daniel Palimonka w niej uczestniczył. Ja też na tej sesji byłem. Jesteśmy po trzech posiedzeniach zespołu. Myślę, że starosta dotrzyma terminu i w styczniu jako zespół wydamy rekomendacje. Dzisiaj jako zespół pracujemy nad analityką, czyli zbieramy wszystkie dane.
Mhm.
Zderzamy ze sobą te dane. Szukamy czy diagnozujemy wąskich gardeł w funkcjonowaniu naszych szpitali.
I pojawia się też mnóstwo, dodajmy, spekulacji, czy szpital w Głuchołazach przetrwa, czy nie przetrwa, czy część oddziału będzie likwidowana, czy nie będzie likwidowana, bo te wątpliwości właśnie dotyczą głównie tej głuchołaskiej placówki.
Tak, tylko że to nie jest ten moment. Oczywiście, że spekulacje są i będą.
No one się pojawiają po prostu.
Zawsze będą się pojawiać wtedy, kiedy rozmawia się o tak ważkich sprawach.
Mhm.
Natomiast na dzień dzisiejszy ani starosta, ani zarząd powiatu, ani zespół nie wydał żadnych rekomendacji. My dzisiaj pracujemy w oparciu o analitykę, o dane.
Mhm.
My dzisiaj ustalamy, diagnozujemy to, co jest naszym problemem, ale też szukamy takich przestrzeni, które mogłyby być dobrym rozwiązaniem, które mogłyby wzmocnić ochronę zdrowia na terenie powiatu nyskiego i zespół i nikt inny nie wydał na dzisiaj żadnych rekomendacji. Więc te różne spekulacje, które są w przestrzeni medialnej, są trochę przesadzone, ale ja rozumiem, że one są, bo zawsze jest tak, że temat zdrowia budzi emocje, czy temat oświaty tak.
Temat zdrowia budzi wielkie emocje.
związany z restrukturyzacją szkół. I kiedy są emocje, pojawiają się różne domysły, różne spostrzeżenia, które tak naprawdę się jeszcze nie zmaterializowały i tylko się o nich mówi.
Domysły.
My chcemy rzeczowo do tego podejść i ja mogę jedno obiecać. Jestem dyrektorem szpitala w Nysie, ale też jestem głuchołazianinem i samorządowcem, bo pełnię funkcję wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Opolskiego jako przedstawiciel oczywiście całego powiatu nyskiego, ale przede wszystkim gminy Głuchołazy, bo tam mieszkam.
Mhm.
I ja zrobię wszystko, wykorzystując moją wiedzę, doświadczenie, pełnione funkcje, współpracę ze starostą, z zarządem powiatu w Nysie, aby już w styczniu, kiedy będziemy na etapie prezentowania rekomendacji, żeby to były rekomendacje takie, które jeżeli mają doprowadzić do pewnej rekonstrukcji funkcjonowania podmiotów medycznych na terenie powiatu nyskiego, aby nie doprowadziły do tego, że gmina Głuchołazy na tym straci. Takiej Opcji być nie może. Ja takiej opcji nie, nie zaakceptuję, ale starosta jasno też powiedział, że też tego nie bierze pod uwagę, więc rozwiał też wątpliwości na sesji Rady Miejskiej w Głuchołazach i dobrze, że dość klarownie o tym powiedział.
Ale starosta też o tym mówi, że nie bierze tej opcji pod uwagę. Mhm.
Dlatego też uważam, że okej, są emocje, muszą być, bo taka jest natura tej sprawy.
No i też wiemy, że głuchołaski szpital od lat jednak boryka się z kłopotami finansowymi.
Zgadza się. Natomiast yy, proszę wszystkich o jednak spokojne podejście do sprawy. W styczniu, jak zostaną zaprezentowane rekomendacje, ja wtedy też będę do tego namawiał, nawet myślę, że nie muszę namawiać starosty, bo on o tym powiedział, że wówczas te rekomendacje zderzymy z opinią publiczną.
Czekamy na styczeń. Mhm.
Zderzymy w ramach konsultacji społecznych i żeby przeprowadzić taki proces, to muszą być spełnione dwa czynniki. On, ten, ten proces musi mieć mocny fundament merytoryczny, czyli to, co zrobi zespół, ale musi być opinia publiczna i społeczeństwo do tego przekonane.
Mhm.
Jak przebrniemy te dwa obszary, to wtedy tak naprawdę możemy mówić o tym, że jest taki pomysł i przedstawić kalendarz, w jaki sposób, kiedy będzie on wdrażany.
I działamy.
Więc czekamy na styczeń i myślę, że wtedy pojawią się te podstawowe propozycje, które będziemy realizować.
Nie tylko Głuchołazy czekają na styczeń, bo czeka także Otmuchów, który ma mieć od pierwszego stycznia nową karetkę i także podstację ratownictwa.
Tak, to już decyzja od dłuższego czasu jest podjęta. Teraz ta decyzja się materializuje. <clears throat> Tak naprawdę pracujemy z burmistrzem Otmuchowa Damianem Nowakowskim i ze starostą nyskim Danielem Palimonką, żeby przebrnąć te kwestie, <clears throat> przebrnąć te kwestie infrastrukturalne, dokumentacyjne, bo tak, to jest pewne, złożyliśmy już swoją aplikację w ramach nowego konkursu na funkcjonowanie ratownictwa medycznego.
Bo to pewne jest, tak? Mhm.
Tam już jest dla powiatu nyskiego siedem karetek, siedem podstacji ratownictwa medycznego, więc, więc nasz kontrakt będzie większy. Pojawia się podstacja w Otmuchowie, tylko my dzisiaj musimy to przeprowadzić. My musimy tam stworzyć lokalizację.
Mhm.
Będzie to na razie technologia kontenerowa, bo nie jesteśmy w stanie w miesiąc wybudować ten budynku. Docelowo chciałbym, żeby tam nasi ratownicy w Otmuchowie mieli taki mniejszy budynek murowany, ale zanim to się stanie, będziemy to realizować, myślę, że w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Budynek. Mhm.
Będziemy korzystać teraz z technologii kontenerowej. Będzie tam bardzo ładny, nowoczesny kontener, który już na koszt gminy Otmuchów, bo tak się podzieliliśmy, szpital w Nysie poniesie koszty zakupu tej infrastruktury kontenerowej.
Mhm.
Burmistrz Otmuchowa Damian Nowakowski obiecał, że wepnie cały ten, całą tą naszą infrastrukturę podepnie do swojego systemu, bo to trzeba też podpiąć, żeby to funkcjonowało.
Tak.
No i mamy niewiele czasu, bo to musi być przeprowadzone do końca grudnia, więc pracujemy teraz operacyjnie dość mocno. Jesteśmy na etapie już zakupu kontenera. Na początku grudnia on będzie tam już lokowany.
Mhm.
I w grudniu będą trwały prace, żeby wpiąć to do systemu. No i od pierwszego stycznia pojawi się tam karetka, wzmocni bezpieczeństwo medyczne dla gminy Otmów, ale też dla gminy Kamienniki. Pamiętajmy, pozostaje karetka w gminie Paczków, bo to też był pewien problem społeczny, od którego tak naprawdę to wszystko się zaczęło.
Od dobrej wiadomości zaczęliśmy i dobrą wiadomością także kończymy.
Kończymy.
Artur Kamiński, dyrektor Szpitala Powiatowego w Nysie, był gościem Dnia Radia Hot Nysa i portalu Nysa Hot. Pięknie dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję.